Witajcie w kolejnym odcinku naszego podcastu. Dzisiejsza historia przeniesie nas do roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego, kiedy to w stanie Montana zaginęła trzydziestosiedmioletnia Patricia Meehan. Jej zaginięcie do dziś pozostaje niewyjaśnione, a liczne doniesienia o tym, że ktoś ją gdzieś widział, tylko potęgują tajemniczość tej sprawy. Zacznijmy od tego, kim była Patricia Meehan. Patricia Bernadette Meehan urodziła się pierwszego listopada tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego pierwszego roku w Pittsburghu w stanie Pensylwania jako córka Dolly i Thomasa Meehanów. Miała rodzeństwo, brata Terego oraz siostrę. Od najmłodszych lat wykazywała głęboką miłość do dzieci, co skłoniło ją do podjęcia studiów w zakresie edukacji wcze-, wczesnoszkolnej w Oklahoma City. Jej celem była praca w opiece nad dziećmi. Jednak w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku, mając trzydzieści cztery lata, Patricia postanowiła diametralnie zmienić swoje życie. Porzuci-, to, porzuciła dotychczasową ścieżkę kariery i przeniosła się do Bozeman w stanie Montana. Tam rozpoczęła pracę jako pomoc na ranczu, tłumacząc swoją decyzję miłością do zwierząt i pragnieniem życia bliżej natury. Oprócz pracy na ranczu podejmowała się różnych dorywczych zajęć, aby się utrzymać. Na krótko przed swoim zaginięciem bliscy Patrici zauważyli niepokojące zmiany w jej zachowaniu. Stała się bardziej wycofana, przygnębiona i zamyślona. Jej matka, Dolly Meehan, wspominała, że Patricia zastanawiała się nad swoim życiem i osiągnięciami, a brak własnych dzieci mógł być dla niej źródłem smutku. W rozmowie z matką Patricia miała powiedzieć, że przygląda się swojemu życiu i temu, co osiągnęła. dziewiętnastego kwietnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku, dzień przed zaginięciem, Patricia zadzwoniła do swojego ojca w Pittsburghu. W trakcie rozmowy przyznała, że czuje się zestresowana i rozważa powrót do domu rodzinnego. Jej ojciec zasugerował, aby przed podjęciem decyzji o powrocie skonsultowała się z psychologiem. Patricia zgodziła się i umówiła wizytę na dwudziestego pierwszego kwietnia. Tego samego dnia mężczyzna, u którego wynajmowała mieszkanie, zauważył, że Patricia zachowuje się nietypowo. Była pobudzona i niespokojna, co odbiegało od jej, od jej normalnego zachowania. dwudziestego kwietnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku około godziny dwudziestej piętnaście na autostradzie Montana Highway dwieście, niedaleko miejscowości Circle, doszło do tajemniczego zdarzenia.
Peggy Buller i jej ojciec jechali w kierunku zachodnim, gdy zauważyli pojazd jadący po niewłaściwej stronie drogi. Aby uniknąć zderzenia czołowego, Peggy zjechała na pobocze. Niestety samochód jadący za nimi, prowadzony przez dyspozytorkę policji Carol Hayes, nie miał tyle szczęścia i doszło do kolizji. Carol wyszła z wypadku bez poważniejszych obrażeń. Kiedy wysiadła z pojazdu, zauważyła kobietę z blond włosami wychodzącą z drugiego samochodu. Kobieta patrzyła na nią pustym wzrokiem, nie wypowiadając ani jednego słowa. Następnie przeszła przez ogrodzenie i stanęła na pobliskim polu, obserwując miejsce wypadku, zupełnie jakby w nim przed chwilą nie uczestniczyła. Po chwili odwróciła się i zniknęła w ciemności. Policja, która przybyła na miejsce, nie zastała już tajemniczej kobiety. Po sprawdzeniu numerów rejestracyjnych pojazdu ustalono, że właścicielką samochodu była Patricia Meehan. Natychmiast rozpoczęto intensywne poszukiwania. W pobliżu miejsca wypadku znaleziono ślady butów sportowych prowadzące w głąb pola, które po około kilometrze zanikały. Sugerowało to, że Patricia mogła zostać podjęta przez przejeżdżający pojazd lub gdzieś się ukryła. Rodzina Meehanów po- przybyła do Montany, aby wspomóc poszukiwania. Rozdano ponad dwa tysiące ulotek z informacją o zaginięciu Patrici. Lokalni wolontariusze przeszukiwali okoliczne tereny na koniach i pojazdach terenowych. Przeszukano również opuszczone kopalnie węgla, jednak nie natrafiono na żaden ślad. Zastanawiające było, dlaczego Patricia znalazła się tak daleko od swojego domu w Bozeman. Miejsce wypadku oddalone było o około sześćset pięćdziesiąt kilometrów. Ani rodzina, ani znajomi nie potrafili wyjaśnić, co skłoniło ją do podróży w tamten rejon. Po przejrzeniu jej rzeczy rodzina, rodzina wywołała film z aparatu Patrici. Na jednym ze zdjęć był autoportret w lustrze, który podobno budził niepokój. Po zaginięciu Patrici pojawiło się ponad pięć tysięcy zgłoszeń o jej rzekomych widzeniach, głównie na terenie północno-zachodnich Stanów Zjednoczonych. Już dwa tygodnie po zaginięciu, czwartego maja tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku, policjant z Luverne w Minnesocie zgłosił, że widział kobietę przypominającą Patricię siedzącą samotnie w Hirdi, popularnej sieci fast food. Była tam przez ponad pięć godzin, nie zamawiając niczego poza wodą. Po zamknięciu lokalu przeniosła się do całodobowej restauracji obok. Kiedy funkcjonariusz zapytał ją o tożsamość, kobieta początkowo odmówi-, odmówiła podania swojego nazwiska, a potem powiedziała, że pochodzi z Colorado, a następnie, że z Izraela. Policjant nie mógł jej zatrzymać, a kobieta oddaliła się w nieznanym kierunku. Kolejne zgłoszenia napłynęły dzień później, piątego maja, kiedy kelnerka w Sioux Falls, Dakota Południowa, zgłosiła, że widziała kobietę bardzo podobną do Patrici. Siedziała w truckstopie przez jedenaście godzin, pijąc wyłącznie kawę. Tego samego dnia kobieta o jej rysopisie była widziana w Murdo, Dakota Południowa, w towarzystwie mężczyzny około trzydziestego roku życia.
dziewiętnastego maja tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku pracownicy restauracji w Bozeman, mieście, w którym mieszkała wcześniej Patricia, zgłosili, że widzieli ją jedzącą śniadanie w pośpiechu. Mówiła, że musi zdążyć na zakupy o dziewiątej. Inna kelnerka zauważyła, że zachowywała się dziwnie i mówiła sama do siebie. Tydzień później, trzydziestego maja, kierowca ciężarówki na autostradzie dziewięćdziesiąt w stanie Waszyngton twierdził, że widział kobietę przypominającą Patricię idącą, idącą poboczem. Kiedy zatrzymał się, by zaoferować jej, pod, by zaoferować jej podwózkę, odmówiła. Inna kobieta, która przejeżdżała obok, twierdziła, że kobieta powiedziała jej, że jej samochód się popsuł i szuka telefonu. Tydzień później w Tacoma w Washington pracownik portu zgłosił, że widział Patricię na truck stopie pytającą ludzi o drogę do Aberdeen. Te i wiele innych raportów sprawiły, że policja zaczęła podejrzewać, że Patricia, Patricia może przemieszczać się autostopem lub mieszkać jako osoba bezdomna. dwudziestego sierpnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku policja w Coeur d'Alene, nie mam pojęcia jak się to mówi, w Idaho zatrzymała kobietę łudząco podobną do Patrici, która została aresztowana za śmiecenie. Oficer był niemal pewien, że to ona. pierwszego września kobieta pojawiła się w sądzie, twierdząc, że jest misjonarką podróżującą między Montaną a Waszyngtonem. Kiedy sprawdzono jej odciski palców, okazało się, że nie jest to Patricia Meehan, lecz inna osoba bezdomna. Mimo to jej głos i wygląd był niemal identyczny. Hipotezy dotyczące zaginięcia. Przez lata pojawiło się kilka teorii próbujących wyjaśnić, co mogło stać się z Patricią. Najbardziej prawdopodobna hipoteza mówi, że Patricia doznała urazu głowy w wyniku wypadku samochodowego i straciła pamięć. Mogła być w stanie psychicznego szoku, co tłumaczyłoby, dlaczego uciekła w pole i zaczęła błąkać się po różnych stanach. Podobne przypadki miały już miejsce. Osoby z amnezją często odrzucają swoją dotychczasową tożsamość i zaczynają życie jako bezdomni. Liczne widzenia Patricji na truckstopach, w restauracjach i wśród bezdomnych społeczności w Waszyngtonie i Idaho zdają się potwierdzać tę teorię. Niektórzy spekulowali, że Patricia celowo upozorowała swoje zaginięcie, aby zacząć nowe życie. Być może jej przygnębienie, stres i niezadowolenie z dotychcza-, dotychczasowego życia skłoniły ją do zniknięcia jej życia jako anonimowa osoba. Jedna z najbardziej pesymistycznych teorii mówi, że Patricia mogła zostać zamordowana. Jeśli rzeczywiście przemieszczała się autostopem, mogła natrafić na niebez-, na niebezpieczne osoby. Policja jednak nigdy nie znalazła żadnego dowodu sugerującego, sugerującego, że padła ofiarą przestępstwa. Niektórzy spekulują, że Patricia nadal żyje jako osoba bezdomna, lecz celowo unika kontaktu z rodziną. Jeśli faktycznie doznała amnezji, mogła stworzyć nową tożsamość i całkowicie zapomnieć o swoich poprz-, o swoim poprzednim życiu.
Od zaginięcia Patricii minęło już ponad trzydzieści pięć lat, a jej los nadal pozostaje zagadką. Pomimo tego, że wielokrotnie ją rzekomo widziano, żadna z tych informacji nie doprowadziła do jej odnalezienia. Czy Patricia wciąż żyje? Czy rzeczywiście straciła pamięć i błąka się po kraju jako osoba bezdomna? A może stało się coś znacznie gorszego? Jeśli kiedykolwiek zostaną odnalezione nowe dowody lub uda się potwierdzić którąś z hipotez, sprawa może w końcu znaleźć swoje rozwiązanie. Dziękuję za wysłuchanie dzisiejszego odcinka. Jeśli interesują Cię podobne tajemnice i zaginięcia, pamiętaj, by zasubskrybować ten kanał i do następnego.